Moi drodzy, szczęść Boże, dzień doberek. Zacząłem Q and A na YouTubie i jest strasznie długa przerwa, ale w gorący czas. Ale wracamy i dzisiaj chyba zrobimy nawet może dwa pytanka albo jedno takie duże. Obiecałem, że będzie dziedziny moralności. To tak też będzie. Więc pytanko brzmi tak. Yy, mieszkanie razem przed ślubem, pytajnik. I to jest właściwie drugie pytanie, bo pierwsze jest, jak się ma wspólny wypad z chłopakiem, dziewczyną na kilka dni do czystości przedmałżeńskiej? Małżeńskiej. Rozumiem, że chodzi o jakiś wyjazd, w którym jest, nie wiem, wspólny nocleg, czy, czy jakoś tak. Czy mieszkanie przed ślubem to grzech? No, w zasadzie to tak. I ja wiem, że to jest trudne do przyjęcia i też czasami niezrozumiałe, dlatego że o ile łatwo wytłumaczyć, dlaczego współżycie przed ślubem jest grzechem, czyli czy w ogóle współżycie poza małżeństwem jest grzechem, to chyba w miarę jest rozumiane i przyjmowane na zasadzie, że okej, że jakby rozumiemy to, no to to mieszkanie przed ślubem to już jest problem. Więc próbuję to wyjaśnić. Generalnie rzecz biorąc, yy, trzeba tutaj uwzględnić jedną bardzo ważną rzecz. W mówieniu o mieszkaniu przed ślubem nie chodzi tylko o to, że yy, współżycie jako element tego mieszkania jest grzechem, no więc całe mieszkanie przed ślubem to jest grzech. To nie chodzi tylko o współżycie. Oczywiście, jeśli jakaś para zamieszka ze sobą razem, nie mając sakramentu małżeństwa, gdzieś tam w planach go mając, no to słuchajcie, no myślę, że pięć procent może maks tych par zachowuje czystość tą przedmałżeńską. No bo to jest trudne, no, mieszkać pod jednym dachem, mieć ze sobą bardzo dużo czułości, intymności, no i nie przekroczyć tej granicy, no, no nie oszukujmy się. No jakby nie wypowiadam się jako ekspert, bo nie jestem w tej sytuacji, wypowiadam się jako spowiednik, no i wypowiadam się jako człowiek, no jestem księdzem, też mam swoją seksualność i wiem, jak ona działa, jako facet mogę coś o tym powiedzieć. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Chodzi o to, że jeśli my mówimy, że małżeństwo to jest sakrament, jeśli pojmujemy małżeństwo jako wspólnotę życia dwóch ludzi, którzy podjęli decyzję, że się kochają i chcą e, tą wspólnotę życia dla swojego własnego dobra, to jest pierwszy cel małżeństwa, i ewentualnie dla prokreacji, to jest drugi cel małżeństwa. E, tak, tak mówi o tym katechizm i prawo kanoniczne.
No to jakby w tym mieszkaniu razem przed ślubem zawiera się jeszcze jakby szerszy i głębszy problem, dlatego że my podejmujemy tą wspólnotę życia, my podejmujemy już to życie jak małżeństwo, a y, ostatecznie czy realnie tym małżeństwem nie jesteśmy. Więc naśladujemy pewien sposób życia małżeńskiego, nie będąc de facto małżeństwem. Nie wiem, czy wiecie, ale jeśli się tak zdarzy, że jakiś facet siądzie w konfesjonale i będzie udawał księdza, nie mając święceń i będzie spowiadał, to wpada w kary kościelne i to bardzo poważną karę, którą jest ekskomunika. I pomyślcie sobie, czy chcielibyście być wyspowiadani, jako ludzie wierzący oczywiście, przez kogoś, kto nie jest księdzem. No każdy powie nie. I Kościół mówi, dokładnie tak samo jest w małżeństwie, to znaczy nie chciej prowadzić tej wspólnoty życia z kimś, kto nie jest de facto twoim mężem i żoną. To jest zbyt poważna sprawa i zbyt piękna sprawa, żeby to zrobić bez sakramentalnego zaproszenia Pana Boga do swojego życia. I myślę, że to jest ważniejsze, to jest ważniejszy aspekt tego problemu niż samo współżycie. Bo współżycie to jest bardzo intymne i zapewne piękne wydarzenie między dwojgiem ludzi, ale to jest jakiś element tej wspólnoty życia. Kościół po prostu mówi, jeśli decydujesz się na taką intymność, jaką jest wspólne życie, to według Pana Jezusa, według Pana Jezusa, mamy to w Ewangelii, no jest to podniesione do rangi sakramentu, tak to jest ważne. I dlatego naśladowanie małżeństwa, no bo tak to trzeba powiedzieć, jest grzechem. Oczywiście tutaj możemy mówić o różnych sytuacjach, o różnych powodach, dla których ludzie jeszcze nie zawierają małżeństwa, a już mieszkają razem. Możemy mówić i dywagować, czy mogą wtedy otrzymać rozgrzeszenie, czy nie. No te takie już wyjątkowe sytuacje trzeba rozpatrywać bardzo pojedynczo, bardzo indywidualnie. No i wtedy je trzeba już rozeznawać w sakramencie pokuty oczywiście. Ja sam miałem taką sytuację, to jeszcze zanim zostałem księdzem, kiedy moi przyjaciele, ludzie bardzo blisko trzymający się Pana Boga w relacji z Nim, podejmowali taką decyzję o zamieszkaniu razem, nie mogąc jeszcze zawrzeć małżeństwa ze względów tam przeróżnych. No i chcieli mm, przystąpić do sakramentu pokuty i móc przystępować do Komunii Świętej. I ja też nie powiedziałem im wtedy, no wtedy byłem klerykiem, to co ja tam jeszcze wiecie, ale jakby zachęciłem ich do tego, żeby poszli z tym do księdza, z którym to rozeznają, gdzie to powiedzą i yy, no właśnie, gdzie to, gdzie, gdzie to będzie rozeznawane. Natomiast wracam do kwestii tego, czy ten wspólny wypad z dziewczyną, chłopakiem na kilka dni, yy, czy to jest grzech, jak to się ma do czystości przedmałżeńskiej.
Słuchajcie, no nie popadajmy w paranoję, tak? To znaczy, czystość przedmałżeńska to jest pewien styl życia. To nie jest wydarzenie jednorazowe. Jeśli my podejmujemy decyzję, że chcemy trwać w czystości przedmałżeńskiej, jedziemy razem na jakiś trzydniowy wyjazd, no i ze względów jakichś ekonomicznych, nie wiem, nie da się po prostu tego tak rozegrać, żeby mieszkać w osobnych pokojach i decydujemy się na jeden pokój, no to fajnie byłoby przynajmniej zdecydować się na taką ewentualność, czy na taki nocleg, który będzie osobno. No, przenocowanie w jednym łóżku na jakimś wyjeździe, w jakiejś ekstremalnie wyjątkowej sytuacji yy, i zrobienie tego w bardzo kulturalny sposób, będąc wiernym tej swojej zasadzie mm, czystości przedmałżeńskiej, no okej, natomiast ja raczej bym tutaj przestrzegał przed jedną sytuacją. Jeśli rzeczywiście bardzo wam zależy na tej czystości, bardzo wam zależy na takim stylu życia i na takim stylu narzeczeństwa, bycia razem przed ślubem, no to nie ma co kusić losu. Jakby każdy jest tylko człowiekiem i kiedy wydarza się bliskość, która jest bliskością, wiecie, nie na chwilę, ale na całą noc, pytanie, czy faktycznie jestem tak siebie pewny, żeby nie stracić czegoś, na co tyle razem już pracowaliśmy w, w relacji. Yy, warto to przemyśleć. Ja byłbym bardzo ostrożny. Słuchajcie, kolejne pytanko przerobię. Ono jest krótkie i chyba mm, też w miarę proste. Yy, no i żeby ten filmik po prostu trochę potrwał. Yy, Pytanie jest takie, czy kulturalne picie alkoholu, na przykład szampan na imprezie, poniżej osiemnastego roku życia jest grzechem? Wiecie, dzisiaj jest taka już taki prąd w psychologii, w psycho... Czekajcie, jakby to powiedzieć, wiecie, w badaniach dotyczących mózgu i człowieka, który mówi o tym, że każda, nawet najmniejsza dawka alkoholu to jest trucizna. Ja osobiście nie jestem nigdy zwolennikiem skrajnych postaw. <clears throat> To znaczy, no nie wiem, można równie dobrze powiedzieć, że parzenie herbaty, wiecie, z tych torebek ekspresowych to jest też trucie organizmu, bo w tych torebkach są jakieś rakotwórcze, mikroplastikowe elementy. Generalnie rzecz biorąc, jestem na takim jakby stanowisku, że kiedy masz skończone osiemnaście lat, jesteś dorosły i prawnie to wszystko jest jakby już okej. Wypicie lampki szampana, nawet dwóch czy trzech, wypicie dwóch, trzech lampek wina, piw, drinka, Nie prowadząc siebie do stanu upojenia, czyli już niekontrolowania w stu procentach siebie, no nie jest grzechem. Natomiast jeśli nie masz osiemnastu lat, to uważam, że ze względu na większą szkodliwość alkoholu na twój organizm i też przez to, że to są pewne prawne regulacje, nawet lampka szampana jest grzechem. Oczywiście ktoś powie, no ale to, czy to nie jest jakaś sztywna granica, osiemnaście lat? No pewno jest, no ale potrzebujemy takich granic. Inaczej oddziaływuje alkohol na człowieka, który jeszcze się rozwija, a inaczej od tego, który już jest rozwinięty dorosły. To, że my musimy po ludzku sobie ustalić pewne granice, musimy. No to też jest tak, że jak staniesz na granicy polsko-słowackiej, zrobisz krok, jesteś już w Słowacji, cofniesz się, jesteś w Polsce. No i nie dyskutujesz z tym. No to ja z tymi granicami też bym nie dyskutował. Poczekaj jeszcze chwilę, skończysz osiemnaście lat, wzniesiesz toast, kulturalnie napijesz się szampana, będzie wszystko ok. No dobra, słuchajcie, udało się z tymi Q and A-ami wrócić. Przepraszam za y, mój taki niewyjściowy strój, no ale nagrywam to po prostu w czasie wolnym u siebie w mieszkaniu. Jakby nie ogarniałem, żeby się przebierać. Mam nadzieję, że to nikogo nie zgorszy, że ksiądz bez koloratki. No to co, do zobaczenia w jakimś kolejnym Q and A. Pa, pa.